Witam! Czy słyszeliście o Sanseito, czyli nowej sile w japońskiej polityce? Robiłem kilkanaście dni temu o japońskiej polityce film. W wyborach 2025 zgarnęli aż 14 mandatów, startując zaledwie z jednym. To partia, która stawia na hasło Wpierw Japonia i mówi to, co wielu Japończyków czuje, ale boi się powiedzieć. Lider Sohei Kamiya inspiruje się Trumpem. Jest bezpośredni, mówi o problemach realnych, drożyźnie ceny, takich jak ceny ryżu, które biją po kieszeni, czy niekontrolowanej imigracji. Sanseito chce chronić japońską kulturę i gospodarkę, a popularność w internecie rośnie jak szalona. No jasne, mają wielu krytyków, którzy zarzucają im nacjonalizm. Natomiast dla wielu to głos zwykłych ludzi, zmęczonych globalizacją i innymi dziwnymi trendami. A wy co o Sanseito myślicie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Oby też w negatywnym znaczeniu się nie okazał Trumpem.